Czołem. Jak stwierdzić, że idzie jesień? W trzech prostych krokach, właściwie po trzech prostych symptomach. Objaw pierwszy. Baterie we wszystkim nagle się wyczerpują. W czujniku tętna, w mierniku mocy, w liczniku, jeżeli macie licznik na baterię taki nieodładowywalny. Symptom drugi. Wasze nogi zaczyna porastać sierść. Nie wiem, jak to się dzieje, ale tak jakoś naturalna sierść, która ma zabezpieczyć przed utratą temperatury w jesieni i w zimie, zaczyna porastać nogi. I jakoś tak to się dzieje. Symptom trzeci. Wasze ręce grabieją. Pewnie od tego, że jest generalnie zimno. Więc temperatura spada, jest nieprzyjemnie. Teraz jest chyba z 7 stopni. Ale pamiętajcie, sezon na rower nigdy się nie kończy. Jest tylko sezon letni i zimowy. Trzeba to jakoś przeżyć. W niektórych krajach mają tylko sezon letni. Szczęściarze. Także ubierajcie się. No tak, są jeszcze inne symptomy, na przykład z nosa zaczynają lecieć gluty w ilości większej. Wasze batoniki i banany zamarzają w tylnych kieszonkach. Ale spoko, nie przejmujcie się tym. Wszystko jest do przeżycia. Śmigajcie. Dzięki. Czołem, hej. Kilka słów na temat softu, którego używam do edytowania wideo. Edytor wideo to jest VSDC, Free Video Editor. Dobry edytor wideo, prosty, aczkolwiek niezbyt intuicyjny, ale przede wszystkim darmowy, więc można śmiało z niego korzystać, ściągać i próbować swoich sił przy edycji klipów wideo. Sprawdza się dobrze. Jeżeli chodzi o bardzo dobre chrupki, polecam przy okazji. Pop Cool Chips. Wiem, że bez glutenu, no to... Ale przede wszystkim mają mało tłuszczu. 3%. Dobra przekąska. Lekko słone, ale trochę soli nie zaszkodzi. Dobra, wracając. Jeżeli chodzi o łączenie plików TCX, GPX z nagraniami, możecie to robić za pomocą oprogramowania Dashware. To jest też darmowy soft, darmowe oprogramowanie, które można ściągnąć ze stronki.
Chodzi o to, że w tym oprogramowaniu łączymy nasz plik wideo, który mieliśmy nagrany z jakiegoś segmentu, czy tam z jakiejś traski. Podciągamy pod to naszą aktywność ze Stravy, czyli plik TCX albo GPX i mamy wszystkie dane. Łączymy sobie oczywiście te dane przez synchronizację. Tutaj mamy jakiś kawałek segmentu wyciągnięty z pliku TCX. Łączę go z nagraniem i dzięki temu widać na przykład najważniejszą wartość, czyli waty na danym odcinku trasy. Śmiga to całkiem dobrze. Jest też dość słabo intuicyjne, ale wszystko co darmowe widać jest mało intuicyjne. Także polecam.